Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony współpracy. Współpracy między agentami, współpracy między agencjami, czyli takiej pracy, która powinna już od dawna występować u nas perfekcyjnie, która występuje w zachodnich krajach całkiem fajnie, no ale u nas tak się cały czas do tego troszkę przymierzamy. Jedni chcą współpracować, drudzy nie chcą, więc postaram się opowiedzieć, dlaczego warto współpracować, a kiedy nie warto. Także zapraszam na ten odcinek.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Nasz zawód agenta nieruchomości, to on wcześniej się nazywał jako pośrednik w obrocie nieruchomościami, pośrednictwo w obrocie nieruchomościami, czyli tak troszkę po prostu słowotwórczo patrząc, jesteśmy pośrodku, tak? Czyli pośrodku między kupującym a sprzedającym, tak to potocznie nazwijmy. I to nadal tak wygląda. I rzeczywiście, pomimo że mamy różne nazwy, biuro nieruchomości, agencja nieruchomości, broker nieruchomości, doradca nieruchomości, to robimy w głównej mierze ustawowo mniej więcej to skojarzenie i na podstawie tego skojarzenia się mniej więcej rozliczamy. No i teraz właśnie, jeśli chodzi o te skojarzenia, możemy wziąć wszystko na swoje barki. Tutaj tych modeli jest naprawdę bardzo dużo i te modele są raz bardziej skuteczne, raz mniej. Do tej pory jeszcze z 5 lat temu dopiero to się zaczęło w Polsce mocniej zmieniać. No to wyglądało tak, że rzeczywiście agent nieruchomości brał na siebie wszystko. Najczęściej pozyskiwał nieruchomość, następnie ją prezentował i osobom, którym chciał zaprezentować tę nieruchomość, no pobierał od nich często prowizję za to, że zaprezentuje nieruchomość, za którą od kogo innego także wziął prowizję za to, że będzie już prezentował tę nieruchomość. Niektóre rzeczy tutaj się kłóciły, niektóre się nie kłóciły. Czy to jest zasadność pobierania prowizji z obu stron, czy nie, zostawiam to każdemu z osobna. Ja nie mam potrzeby, aby pobierać prowizję za to, że tylko zaprezentuję nieruchomość, ponieważ właściciel mi zlecił, żebym to robił. Natomiast w jakimś stopniu na pewno bym także obronił argumenty agenta nieruchomości, który chce w jakimś stopniu pobrać prowizję z obu stron. Natomiast pobieranie tej prowizji z obu stron to jest często taki troszkę znak zapytania, który włącza nam efektywność ekonomiczną, czy warto, abym to mógł komu innemu także pozwolić zaprezentować swoją nieruchomość, tak? No bo jeśli komuś będę chciał pozwolić, innej agencji, innemu agentowi zaprezentować także moją nieruchomość, no to wtedy się włącza często znak zapytania, Boże, czy to ja trochę mniej zarobię, czy w ogóle może nie <laughs> zarobię, bo niektórzy i potrafią za darmo nadal próbować dla sprzedającego pracować. No i tu się rzeczywiście zaczynają pewne zagwozdki. No i z tymi zagwozdkami warto sobie w jakimś stopniu tutaj pomóc poradzić. I teraz moja analiza i moja logika jest taka, że jeśli ktoś mi zlecił, żebym sprzedał mu jego nieruchomość, no to jeśli mam informację, że ktoś z drugiej strony chce nabyć tę nieruchomość, a ja mu nie chcę pokazać bądź warunkuję to pokazanie tej nieruchomości, to uważam, że to nie jest zagranie etyczne, rynkowe. W jakim stopniu możemy się usprawiedliwić, jeśli wyraźnie właściciel nam to podkreśli i powie: ok, weźcie od drugiej strony prowizję. Natomiast nie wiem, czy on, decydując się na to, bierze pod uwagę wariant, że jeśli nie weźmiemy tej prowizji, to nie pokażemy i być może nie zrealizujemy sprzedaży, do której rzeczywiście nam No tutaj ktoś nam zlecił tę sprzedaż, do której się zobowiązaliśmy w jakiś sposób, więc tutaj może się okazać, że będzie konflikt interesów i że pójdzie po prostu zła opinia na dane biuro, na daną agencję czy na danego agenta, a może i nawet na cały rynek, bo to osoba, która jest taka no, zniesmaczona, to po wszystkich jedzie. To tak niestety bywa. Także może się okazać, że tutaj nie do końca będzie zrozumienie tego rynku i nie do końca będziemy szli w tonie i w takiej intencji szybkiej, skutecznej sprzedaży, tylko będziemy szli w tonie sprzedaży, która będzie korzystna tylko dla biura nieruchomości. To nie będzie korzystne rozwiązanie, dlatego ja nie bardzo takie coś polecam, natomiast tak jak mówię, ja bym też obronił, myślę, logicznie, dlaczego miałbym wziąć od drugiej strony prowizję, ale po prostu uważam, że rynek w tę stronę, w którą idzie, lepiej, żeby była ta możliwość współpracy. Kolejnym modelem oczywiście jest coś takiego, że ja pracuję dla sprzedającego albo dla kupującego, ale jeśli pracuję dla sprzedającego, to chcę jak największej ilości potencjalnych zainteresowanych tę nieruchomość zaprezentować. Czyli jeśli chcę, żeby jak największa ilość osób zobaczyła tę nieruchomość, no to nie powinienem tego ograniczać jakimiś dodatkowymi, nadzwyczajnymi wydatkami czy kosztami, tylko po prostu, no ktoś jest chętny, żeby nabyć moją nieruchomość za 1 000 000 złotych, no to niech po prostu przyjdzie, niech ten milion przekaże właścicielowi i ja swoją pracę wykonałem. Przy takim modelu rzeczywiście ta współpraca międzyagencyjna jest najbardziej odpowiednia i najlepiej może ona wychodzić, bo są tak samo klienci, którzy nie mają czasu albo się nie znają, albo mają 1000 innych powodów, żeby zlecić poszukiwanie nieruchomości specjaliście. Więc wtedy się rzeczywiście może okazać, i tak działa to na wielu rynkach, że ja reprezentuję właściciela, przychodzi koleżanka z innego biura z potencjalnym nabywcą, ja prezentuję nieruchomość najlepiej jak potrafię. Osoba, która reprezentuje tego klienta poszukującego, też swoją pracę tutaj wykonuje, prezentuje nieruchomość, raczej opowiada o niej i sprawdza także dokumenty pod językiem korzyści albo pod względem korzyści nabywcy, no i negocjujemy, jeśli jest taka potrzeba i dochodzi do transakcji. I obie strony są zadowolone, bo zostały obsłużone przez agentów nieruchomości. Język korzyści i w ogóle korzyść ze współpracy z agencją nieruchomości najczęściej już znały, skoro zdecydowały się na taką współpracę. I ten model jak najbardziej uważam, że jest fajny i on powinien nadal funkcjonować, bo może się okazać, że dużo szybsze będą transakcje. Natomiast gdy ktoś idzie do agenta nieruchomości i jest świadomy, że chce sprzedać nieruchomość, pamiętajmy o tym, to z jakiegoś powodu chce sprzedać. I każdy powód jest często ograniczony czasowo. Tak, jeśli ktoś chce sprzedać, raczej nie będzie bezdomnym później. On gdzieś tam chce indziej mieszkać, może za te środki chce nabyć inną nieruchomość, być może ma już wstępnie upatrzoną i się śpieszy, być może ma tych nieruchomości oczywiście kilka, natomiast rzadko kto chce sprzedać nieruchomość Po to, żeby tylko te pieniądze trzymać pod poduszką. Także raczej plany już na te pieniądze są, a gdy są plany na te pieniądze, no to jest to najczęściej ograniczone czasowo. I podobnie jest z kupującymi. No też jeśli ktoś chce nabyć nieruchomość, albo chce ją powiększyć dotychczasową, albo chce zmienić lokalizację i tak dalej, i tak dalej. O tym nie trzeba mówić, więc dzięki tej współpracy specjalistów, a jest nas naprawdę coraz więcej, coraz więcej specjalistów, no to możemy jak najbardziej współpracować. I do tej współpracy gorąco namawiam. Tylko teraz uwaga, może się okazać, że jest pewien konflikt interesów. Bo gdy mamy aktualne czasy, nazwijmy to jesień 2023 roku, to w tym najbardziej popularnym segmencie mieszkań, kawalerek jedno-, dwupokojowych, szczególnie tych, które jeszcze być może się w tym bezpiecznym kredycie mieszczą, no to sytuację mamy taką, że zdecydowanie jest ciężej pozyskać fajną nieruchomość, niż pozyskać klienta na tę nieruchomość. Więc mimo wszystko uważam, że zasady gry i zasady ewentualnej współpracy, no powinien tutaj rozdawać ten, który ma tę nieruchomość, no bo on tych chętnych ma prawo mieć wielu. Także jeśli ja jestem drugim agentem nieruchomości, który zobaczył u innego agenta nieruchomości dane mieszkanie, no to powinien jednak ten kupujący albo reprezentujący kupującego, no dostosować się do sprzedającego i na jego zasadach tę nieruchomość zaprezentować. Od razu podkreślam, na zasadach to nie znaczy, że coś odpalać jemu, ale być może dostosować godziny, dostosować pory, dostosować jakąś strategię później sprzedaży, czy wyprowadzki, przeprowadzki i tak dalej, bo nadal podkreślam, że karty powinien rozdawać ten, który akurat na rynku ma ciężej. Taka jest moja opinia, nie będę każdego do niej przekonywał, ale tak uważam. I gdy nadal o poszukujących naprawdę nie jest ciężko, przynajmniej w dużym mieście nie jest ciężko, to ten, który jest sprzedający, który musiał naprawdę się często namęczyć, żeby pozyskać tę nieruchomość, być może ją sfotografować, być może przygotować, sprawdzić dokumenty, najprawdopodobniej do momentu prezentacji nieruchomości więcej się napracował niż osoba, która reprezentuje poszukującego. Ale to dotyczy mieszkań. Gdybyśmy mieli jakąś działkę gdzieś na uboczu 60 km od jakiegoś dużego miasta, po prostu w środku pola, być może jest całkowicie już odwrotnie. Tak? Tam się może okazać, że rzeczywiście ten, który ma chętnego na taką działkę, no to on tutaj jest naprawdę bardziej, nazwijmy to, jeśli możemy to tak nazwać, wygranym w tej sytuacji, no bo rzeczywiście poszukujących takich działek gdzieś wśród polu nie ma aż tak wielu. Więc to trzeba zdroworozsądkowo podejść. To nie jest tak, że w tym momencie ci, którzy reprezentują sprzedających, są na wygranej pozycji. Nie, to trzeba dostosować do danej nieruchomości. Jeśli chodzi o mieszkaniówkę, może się oczywiście okazać, że zaraz jakiś trend się zmieni, jakiś zastój będzie, nie wiadomo co takiego i się może okazać, że rzeczywiście osoby, które dysponują wolnymi środkami i chcą nabywać nieruchomości, że tych osób będzie zdecydowanie mniej i trzeba będzie wtedy rzeczywiście dostosowywać się bardziej do tych kupujących. Natomiast pamiętajmy, no warto tutaj za wszelką cenę współpracować, żeby jak najwięcej mieć tych transakcji, bo to pobudza przede wszystkim rozwój agenta nieruchomości, dodaje Doświadczenia, dodaje doświadczenia agencji nieruchomości. Pamiętajmy, że bardzo szybko możemy mieć zadowolonego klienta, bo to wcale nie jest powiedziane, że my musimy nieruchomość sprzedawać pół roku, bo dopiero po pół roku trafi się najlepszy klient. Nie, to naprawdę rzadko kiedy występuje coś takiego. Bardzo często i to starsi agenci nieruchomości wiedzą, że tak jest, że ten pierwszy klient potrafi być naprawdę często najlepszy, tylko że oczywiście mamy zawsze znaki zapytania, że skoro ten już dał pieniądze, to może za tanio było, może za szybko i tak dalej. Nie, to tak nie działa doświadczenie. Agenci wiedzą o tym doskonale, że nawet pierwszy agent naprawdę jest bardzo wartościowy i warto o niego zadbać. Więc podsumowując, współpracujmy ze sobą. Naprawdę w wielu krajach ta współpraca wychodzi bardzo fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że lepiej momentami niż w Polsce, choć w Polsce uważam, że naprawdę wykonaliśmy kawał dobrej roboty. Jest bardzo wielu agentów, którzy w ogóle rozpoczynają pracę nad czy klientem, czy ofertą od współpracy z innymi i to w bardzo dobrą stronę idzie. Ale doceniajmy to jak najbardziej, starajmy się rozwijać te modele współpracy. Zastanówmy się, czy warto to jakoś narzucać odgórnie, czy znaleźć jakiś złoty model tej współpracy, czy jednak iść za trendem rynkowym, za tym, kto w danym momencie jest bardziej poszukiwany, czy ważniejszy jest towar, czy ważniejszy jest klient. Także trzymam kciuki oczywiście za tę współpracę, oby jak najbardziej wychodziły, bo to tylko i wyłącznie na tych rynkach, na których wyszło, zrobiło im na dobre i naprawdę tam agenci nieruchomości mają jeszcze lepszą opinię niż my tutaj w Polsce. A wierzę, że my w Polsce dojdziemy także do tak fajnej opinii przez całe społeczeństwo na nasz temat wypowiadanej. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam ponownie.